Ready, set, go! Kolejny dzień przygotowań do ultramaratonu Bieg Rzeźnika. Kolejny skuteczny lifehack o tym, jak ułatwić sobie życie. Dzisiaj o tym, jak naładować, jak naładować się energią, korzystając z energii miejsca. Jak byłem, to chyba w liceum było, to w poniedziałek o godzinie dwudziestej na drugim bodajże było Archiwum X i leciał Mulder, Mulder i Scully. I oni badali różne ciekawe, niestworzone rzeczy, rzeczy takie, które są z pogranicza albo są nawet gdzieś, gdzieś poza. Jedną z takich rzeczy, która jest spoza, z pogranicza albo spoza, to jest radiestezja. Tak naprawdę, jak wejdziesz na Wikipedię, zobaczysz, że radiestezja to jest pseudonauka, natomiast z drugiej strony, jak poszukasz, poczytasz albo poznasz takich ludzi, którzy faktycznie za pomocą różdżki <laughs> albo wahadła są w stanie określić, gdzie jest żyła wodna, gdzie jest ciąg, gdzie jest zostawiona dana rzecz, gdzie jest określona energia. No i właśnie też są takie jednostki rawius, radius, jakoś tak. To potem pewnie opisz, umieszczę w, umieszczę w opisie. I w zakresie tych jednostek do tego, żeby człowiek, żeby ludź mógł dobrze funkcjonować, jest potrzebnych sześć tysięcy, sześć tysięcy albo siedem tysięcy takich, takich jednostek. Natomiast w kręgach mocy, w kręgach energii, tych jednostek, gdzie jest powyżej tego, w tym kręgu jest tutaj zbadane przez radiestetę ponad trzydzieści tysięcy takich jednostek, to ma bardzo dobry wpływ na energię, na energię Twojego organizmu. Zatem poszukaj u Ciebie w okolicy, może gdzieś bliżej, może gdzieś dalej, takie miejsca mocy i zobaczysz, że jak pojedziesz do takiego miejsca i pobędziesz w nim przez kilka, kilkanaście albo kilkadziesiąt minut, to zobaczysz, że po prostu coś się zmieni. Coś zmieni się w Twoim ciele, coś zmieni się w Twoim umyśle. To już nie będzie tak samo, jak stąd wyjedziesz. Zatem koniecznie sprawdź, jak działa to u Ciebie. Skomentuj, jeżeli ten materiał jest dla Ciebie wartościowy, to łapka w górę i udostępniaj. Jeżeli potrzebujesz dowolnego wsparcia z zakresu treningu mentalnego, z zakresu rozwoju osobistego, zapraszam Cię do kontaktu przez Facebooka albo przez moją stronę. Ready, set, go!